Pierwszy taki fajny kolorowy sygnał gdzieś w tej grudce. Tutaj gdzieś go mamy. Chyba będzie tu. O, jest i fant. A pierwszym fantem dnia dzisiejszego jest guziol. Taki gładki zielony, zgięte uszko. Ale mamy pierwsze znalezisko. Nic, chowam do moneciarki i śmigam dalej. Mi teraz ktoś powie, że Atrex na multi nie widzi drobnych rzeczy. Taki kawałek ołowiu, spłaszczona śrucina bądź coś. No trzeci dołek, no w sumie czwarty, bo w pierwszym był śmieć. Jest czterodziurkowy gaciak, jakieś resztki napisów się zachowały. Ale najważniejsze, że coś wychodzi. Tutaj bardzo mocny sygnał, taki na powierzchni 64. I to, co z niego mogłoby wyjść, czyli ołowiana plomba. Niestety jakaś bliżej współczesności, gładka, nie widać żadnych napisów ani oznaczeń. Ale jest kolejny fant. Kurde, już długo nie pamiętam, że tak fant za fantem wpadał. To wydaje mi się, o tak, jest mało ozdobna nabijka. Taka w łezkowatym kształcie, tu widać resztki pinu. Na razie monety ubogo, ale porównując to, że jest może z pół godziny na polu, ja to uważam za całkiem dobry wynik. Nic, do następnego dołka. No i kolejny fant. Taka dość głęboka klamerka. Ładnie dzwoniła. Gdzieś 1800 pewnie. Także nie jakoś bardzo stara. Zobaczcie, ta klamerka była tutaj. Tu kolejny mocny sygnał. Jest kółeczko. Trochę sponiewierane. Widać, że swoje przeszło. Ale chyba tu będzie trochę więcej fantów. Tradycja to tradycja. Musi zawsze wpaść jeszcze jakaś ołowiana kuleczka.
Tutaj na oko muszla od ostrygi. Czyli Rzymianie tu byli zresztą. Już jest to potwierdzone. Jedna fibula dzisiaj wyszła. Teraz trzeba znaleźć ich monetki. Niedaleko od tej ostrygi wpadł sobie taki guzik, który kiedyś był ładny, kiedyś był srebrzony. Nawet całe uszko, taki ładny sygnał. Ale z monetkami dzisiaj bieda, nawet jednej nie mam, czyli chyba bez honoru, ale z pola nie zejdę, póki jakieś nie znajdę. Także zapowiada się długi dzień. Nic, lecę dalej. Tu w tej grudce też był taki ładniejszy sygnał. Zobaczymy, co my tu mamy. Czy coś fajnego, czy jakiś śmieć. Chyba nie ta połówka. Gdzieś tutaj mamy, chyba będzie jakiś śmieć. Czy to? A, jakiś mały nit. Coś w tym stylu. Albo może był tu guzik? Nie. Nic. Nie, coś tu widać. Zobaczę. Wyczyszczę. A nie, to przerdzewiało jakieś tam coś tam. No i chyba w końcu wydostanę monetę. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Is he? Yeah,
Zjedzony miedziak.
Is he a bringer?
Ale
I didn't say anything, but that's what I thought.
jest honorowa moneta. O, tu widzę ciekawe rzeczy. Jest znowu rurka od clay pipe'a. Kolejna znajdka na oko dzisiaj. Ma jakieś zdobienia? Niestety nie. Także lecimy dalej. Wreszcie coś starego i ciekawego. Szkoda, że wypłaszczony na maksa. Ale jest ołowiany token. Teraz jeszcze hamerek i mogę jechać do domu. <laughs> Ale pewnie niestety dziś się nie poszczęści. Może za tydzień. Nic, do następnego. Teraz wyszła już druga taka pineska zielona. Śmiedziucha albo brąz, coś stare, podejrzewam jakieś okucie od skóry albo coś w tym stylu. Jakiś element kaletniczy. O kurde, tutaj taki śmiercionośny guzik. Trupia czacha. Dwa piszczele. Uszka niestety nie ma. <laughs> Takiego tu jeszcze nie widziałem. Ciekaw jestem, od czego to było. Poszukam sobie i może uda mi się go zidentyfikować. Widzicie tutaj miniaturkę, na dole opis. O ile trafiłem, co to jest. Ale nie no, takiego jeszcze nie widziałem. I tutaj ciekawostka, taki kawałek brązu, ale z ewidentnym zakończeniem, czyli obstałem, że mógł to być kawałek jakiegoś naczynia. Raczej na pewno był to kawałek naczynia.
Czyli potwierdza się to, że byli tu Rzymianie. Z tego doła słaby sygnał. Jest monetka. Kurde. Guzik, nie no. Już myślałem, że moneta, ale dzisiaj klątwa guzikowa. Klątwa guzikowa bez kitu. Już miałem cichą nadzieję, że Rzymek. Ale kurde. Dzień się jeszcze nie skończył. Trzeba mieć nadzieję do końca. Nadzieja umiera ostatnia. No i następna klamerka dzisiaj. Taka końska albo od plecaka. Ale kurde, że oni pomijają takie sygnały, też tutaj jest dołek na dołku. Zobaczcie. Kurde. Masakra. Chciałem się już poddawać, ale właśnie wyszło, że ktoś kopnął skita saskiego. To idę się jeszcze z kolegą pokręcić, a tymczasem po drodze taki słaby sygnał. I wpadł kawałek jakiejś broszki, jakiejś ozdoby. I całkiem ciekawe. Jak na to, co do tej pory wychodziło. Znaczy jakieś guziki. Znaczy poza tym z czachą ciekawym. Jakieś blaszki, pierdołki. No jednak konar trochę lepiej obroniony. No to jest kolejny miedziak. Gdzieś tutaj właśnie ten scet wpadł. O, tu Łukasz sobie kopie. To jest druga moneta. Jeszcze po cichu liczę. Może będą trzy. A może też jeszcze uda się coś fajniejszego wyrwać. Kurde, widzę, te rękawice chyba za długo przy kopaniu nie wytrzymają.
Heavy?
Nice.
Yeah, something like my Well, yeah, That's a big cunt, isn't it?
Yeah, not too bad. Not too bad.
Oh, very lightweight.
It's a big
Yeah, but 18 inch, bloody hell.
400 quid that is.
Siemanko, dzięki, że dotrwaliście do tego momentu, więc zapraszam Was na małe podsumowanie. Oto co udało się dzisiaj znaleźć. Trochę pierdołków, dwie klamerki, ta prawdopodobnie końska, ta chyba od paska, jakiś XVIII wiek, coś takiego, tak jak mówiłem. Tutaj fajna znajdka na oko, ostryga, czyli potwierdza, że byli tam Rzymianie. Tu też znajda na oko element clay pipe'a. Tu oczywiście nie zabrakłoby zakrywki tubki od pasty. Tego nie nagrywałem, myślałem, że to jakiś kawałek ołowia, okazało się, że to jakiś element rozoranego tokena. Tutaj taki mały pierdołek, chyba jakaś podkładka albo coś. Tam takie różne drobnostki, kulki muszkietowe, tu kawałek chyba ołowianej nabijki jakiś albo guzika. To myślałem, że będzie odważnik monetarny, ale niestety kawałek jakiejś przyciętej blaszki, tylko standardowo kółko. To widzieliście, kawałek garnka z brązu.
Szkoda, że nie cały i nie z zawartością. Dwie takie pineski pewnie od jakiegoś obicia skórzanego albo coś. Zdarzają się na po dwie zjedzone miedziane monety. Tu srebrzony guzik, takie zwykłe guziory. Tutaj ta nabijka. Całkiem fajny fant. Niewiele takich mam. Gaciak, no i z takich lepszych fantów jest plomba ołowiana, niestety współczesna, pewnie od skrzynki z prądem. Tutaj kawałek jakiejś broszki, jakieś ozdoby też niestety rozorane. Ołowiany token, niestety nic na nim nie widać. I ten wojskowy guzik z czaszką, <laughs> myślałem, że to guzik piratów. <laughs> Taki symbol, ale znalazłem tu, widzicie, na dole, co to dokładnie był za guzior. Niestety bez hamerków, bez sreberka, ale fajny wypad, całkiem sporo sygnałów. Trochę się pokopało, spotkało się kumpli. Nic, dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie zostawić jakiś ślad po sobie, łapkę w górę i komentarz. A jeśli jesteś nowy na kanale, to zapraszam Cię do subskrybowania, żebyś był na bieżąco z nowymi materiałami. Nic, trzymajcie się, cześć!